Q tracks.
Właśnie lecą dziesiąte lata XXI wieku, lecz ja już dostaję zadyszki w tym biegu. Istnieją cztery bóstwa tego świata, są to narkotyki, seks, pieniądze, no i władza. Koleżanko, nie zachowuj się jak szmata, jeżeli kolega ma za dużo hajsu, nie musi ssać mu bata, może zarobić w moralny sposób, jak zarabia dużo osób, może nie będzie specjalnie bogata. Lecz to jest najlepszy na życie sposób, lepsze niż zarabianie kokosów, a ludzie kojarzą tylko z pornosów. Szanujcie się dziewczyny, nie musicie mieć drogiego wozu, a przez same braki amfetaminy. W późniejszych czasach siwych włosów będą się wstydzić za swe czyny, ale nie byłyście niewolnicami kołchozów. Bywały gorsze sytuacje jak na Hiroshimie, ale bardziej na was tematu już kurwy nie rozwinę. Przemyślcie swą sytuację, bo możecie zaprzestać ten proceder i oczyścić swą opinię. Ta, oczyścić swą opinię. Właśnie lecą dziesiąte lata XXI wieku, lecz ja już dostaję zadyszki w tym biegu. Istnieją cztery bóstwa tego świata, są to narkotyki, seks, pieniądze, no i władza. Właśnie lecą dziesiąte lata XXI wieku, lecz już dostaję zadyszki w tym biegu. Istnieją cztery bóstwa tego świata, są to narkotyki, seks, pieniądze, no i władza. Czemu ludzie się uzależniają? Wszystko musi mieć początek, zastanawiam się, co z tego mają, jak się w to wkręcają i co powoduje popyt na ten proszek. Głupotą jest, że go zachwalają. Prawda, że potem więcej chlają, włącza się wyższy bieg, na drugi dzień tylko prochy pomagają, lecz są tacy, co łykają z niewiadomych źródeł kilka groszek, lecz tym to już przesadzają.
Q tracks.
Cukier w to wliczają z liściów chuj, wiele życia rzek, w mózgu też wszystko przestawiają, tylko podziałki wciąż popierdalają, linia realizmu znika w tym sęk, zawsze grosz na to ciułają. Lecz gorzej jak za to pobrać nie mają, nie jeden termin w życiu pęk, wtedy na oddanie szukają. No to wtedy pożyczek się chwytają, kończy się życia bieg, zaczyna lęk. Lecz tak naprawdę sznur na gardło zakładają, bo zaczyna się okres męk, po długi na chatę wbijają. Co chwilę z życia w głowie się przebijają, połamanych kości słychać dźwięk, na końcu jęk.